Czy waleczne serce i stalowa odwaga wystarczy, aby pokonać przeciwnika choćby jeden raz? Czego nauczyli nas najwięksi bohaterowie wojny obronnej 1939 roku? Zapraszamy na 10. Łabiszyńskie Spotkania z Historią. Już od 31 maja do 2 czerwca 2024 roku w Łabiszynie. Legendarna Polska Czarna Brygada dowodzona przez pułkownika Stanisława Maczka zmierzy się z przeważającymi siłami niemieckiego korpusu pancerno-motorowego. W dwóch wspaniałych inscenizacjach Pancerne Serca opowiemy historię 10. Brygady Kawalerii Pancernej, która wsławiła się niezwykłymi czynami bojowymi we wrześniu 1939 roku. Ponadto w Łabiszynie gra miejska, mini inscenizacje wojenne, dioramy historyczne, wystawy i bogaty program artystyczny. Zapraszamy do Łabiszyna po największe emocje. Zobacz historię na własne oczy.